Cześć! Dzisiaj już jest jeden z tych dni takich bardziej typowo jesiennych. Jesień już czuć w powietrzu, liście też już zaczynają powoli opadać. No i tak sobie postanowiłem po pracy chociaż na trochę wyjść na spacer, pochodzić i nagrać też właśnie taki filmik typowo pogadankowy, żeby coś pomówić, poćwiczyć umiejętność wyrażania swoich myśli w tej formie właśnie wypowiedzi, tak bardziej bez cięć, bo na tym chcę pracować i właśnie jakoś tak poczułem, że teraz można i że to jest ten moment. Tak jeszcze słowem wstępu powiem, że bardzo lubię taką pogodę. Chyba chodzi o zmianę pogody. Niezależnie czy to byłaby zmiana pogody na lepsze czy na gorsze, powiedzmy. No, wychodzi na to, że lubię zmiany, niezależnie czy to w życiu, czy w pogodzie. No, cenię sobie taką różnorodność, powiedzmy, ale też no, nie popadajmy w skrajności w skrajność, nie? Jakąś tam stabilizację, czy no, stabilizację też sobie cenię w jakiś sposób. No, ale ta różnorodność to jestem bardzo zadowolony, że jest jakaś i no to wzbogaca życie. Sprawia, że nie jest takie nudne i no i jest po prostu ciekawiej. Oprócz tego taka pogoda, takie dni już bardziej, taki klimat jesienny to przypomina o przemijaniu. O tym, że no wszystko przemija, życie jest jakby cykliczne, cykle się zmieniają, powtarzają, coś się kończy, coś się zaczyna, no i to jest takie oczyszczające, bym powiedział, jakby z pewnego poprzedniego etapu życia. To też jakby o koniki. No tak w ogóle to jest moja polanka, na której często przebywam. Jest blisko od mojego tymczasowego domku, z którego niedługo będę się wyprowadzał, ale no tu jest magicznie. No i mam takich kolegów. Dzień dobry. Cześć.
No dobra, co ja chciałem jeszcze powiedzieć? O mojej działalności i motywacji do tego właśnie. Działalności mam na myśli głównie tej internetowej właśnie. Tak się zorientowałem, że minął praktycznie równy rok, odkąd założyłem bloga, wyszedłem tak bardziej na świat. No dokładnie rok będzie chyba za kilka dni. Nagrywam to 16 września, myślę, że 20 chyba. 20 września, tak rok temu. Jakby wypuściłem, udostępniłem swojego bloga na Facebooku i wyszedłem tak do ludzi właśnie, próbując coś tam stworzyć w tym internecie i dzielić się. Plan był taki, żeby zobaczyć, co z tego wyjdzie, jak się będę w tym czuł, bo początki no, były takie krępujące, stresujące, coś tak no niby fajnie, ale blokady jednak tak mnie ograniczały i to dosyć, dosyć bardzo bym powiedział. Ale no było w tym coś, już wtedy zauważyłem, że jest w tym coś, no jest w tym potencjał, tak? No. A teraz tak z perspektywy czasu naprawdę widzę w tym dużą szansę i realnie widzę w tym przyszłość, która jest jakby no, najbardziej pasująca do mnie, do tej wizji idealnego życia, wymarzonego życia, bo idealne wiadomo nigdy nie będzie, ale do ideału zawsze dążymy właśnie, no przynajmniej na ścieżce rozwoju. Dlatego ja tą ścieżką idę i czuję, że to jest ta moja droga. I na pewno będę w tym kierunku dalej szedł. Jest wartościowe dla ludzi, może być wartościowe, bo znam osoby, które jakby potrafią narzekać na nudę i rozumiecie, nudzą się i jednocześnie nie chce im się zrobić czegoś, na co niby mają ochotę. Rozumiecie to? Nie wiem, chociażby wyjść gdzieś, przejść się czy coś, ale nie zrobią tego, bo im się nie chce. I jednocześnie narzekają na nudę. No to to jest w ogóle dla mnie Tak na marginesie to nuda dla mnie nie istnieje od lat. Już powiedzmy. No, nie znam takiego pojęcia. Kiedyś za dziecka, no to faktycznie pojawiały się takie momenty, gdzie nie wiedziałem, co zrobić, czy coś, ale no teraz nie mogę sobie tego wyobrazić nawet. Pomysłów jest tyle. No i myślę, że głównie rozchodzi się o motywację. Żeby zacząć coś robić, to dużo ludzi ma problem z motywacją. No żeby zacząć cokolwiek. A tą motywację trzeba znaleźć w sobie, w taki... No świadomość w tym pomaga bardzo. Świadomość tego, że ma się całkowity wpływ na swoje życie i no jak to się mówi, jest się kowalem własnego losu. No i to od nas zależy, jak to życie będzie wyglądało. Żeby było coraz lepiej, to warto właśnie się rozwijać i dążyć do tego. Tak świadomie, dobrowolnie podejmować decyzje, działania, które przybliżą nas do tego, żeby życie stało się lepsze, bez jakiejś spiny większej, czy że coś muszę zrobić, to po prostu to realizuję i staram się przynajmniej. Próbuję i to nie jest jakiegoś przymusu, czy że muszę, czy jest źle, czy coś takiego, tylko że naprawdę no lubię to, bo co innego robić? Kurde, siedzieć na tyłku i narzekać? No nie, no trzeba się wziąć i po prostu robić rzeczy, tak? Które polepszą to życie. No i teraz z tego miejsca mogę powiedzieć tak serio, szczerze, że to powiedzenie podążanie za głosem serca może jest już trochę jakby tak kojarzone, nie wiem, takie oklepane czy coś, ale i tak jestem pewien, że jest i będzie zawsze ponadczasowe, uniwersalne i prawdziwe. To jest jak najbardziej <laughs> właśnie prawdziwe. I że warto, po prostu, że warto, bo wtedy wszystko inne się układa. No nawet jeśli wydaje się, że jest nie po naszej myśli, no to tak naprawdę idąc tą drogą, to wszystko układa się tak, jak być powinno, nawet jeśli początkowo na to nie wygląda. A oprócz tego, co najważniejsze, moim zdaniem, to jest niewyczerpane źródło motywacji. Takiej szczerej, prawdziwej, takiego ognia po prostu do działania. Takiej, no, chęci z samej siebie. Że nikt cię nie zmusza i po prostu robisz to, co robisz, bo kochasz to. Największe źródło motywacji to właśnie miłość, jakby to nie było, czy nie brzmiało. Ale właśnie miłość utożsamiana z taką chęcią, bardziej ze szczerą chęcią do zrobienia czegoś. Nawet jeśli są problemy, trudności, to i tak będzie się czerpało z tego przyjemność i będzie się czuło, że to jest właśnie to, co się robić powinno. I tak jest też właśnie z tą moją twórczością w internecie. Z nagrywaniem filmów ostatnio, tak jak teraz na przykład. Tak w ogóle zacząłem to robić, bo poczułem taką chęć dzielenia się moim życiem z innymi ludźmi. I no bo tak pomyślałem, że to może okazać się dla kogoś wartościowe w jakiś sposób. Właśnie o tą inspirację mi chodzi. O pokazanie innym, że są inne jakby możliwości na życie. Dlatego, że ja cenię sobie bardzo różnorodność właśnie w życiu, to jest jej w tym moim życiu trochę, więc chcę się dzielić tym z ludźmi. Dlatego, żeby nie narzekali na nudę, albo po prostu widzieli jakieś inne szanse na zrobienie fajnych rzeczy bez niczego praktycznie, bez jakiejś wielkiej kasy czy coś, bo wszystkie moje podróże czy zajawki są przeważnie niskobudżetowe. Zawsze ten budżet był jakoś ograniczony albo po prostu tak oszczędnie, bo nie czułem i nie czuję jakiejś tam potrzeby czy lansu, czy czegoś w tym stylu. Ale jednak wiadomo, w miarę rozwijania się ta kaska no przydaje się na rozwijanie i umiejętności i jakości tego, co się robi. Ale to przychodzi z czasem. Dlatego nastawiam się, że wszystko przyjdzie w swoim czasie i będzie się rozwijało tak jak ma się rozwijać. No i co? I to chyba tyle. Trochę pogadałem, pomamrotałem. No i mam nadzieję, że może to też kogoś zainspiruje. I co ciekawe, to też mi pomaga. To też mnie samego napędza, motywuje dalej tak właśnie do działania.
Samo robienie tych rzeczy, które uważam za słuszne, za dobre, za wartościowe, za takie małe kroczki. Tak, jestem szczęśliwy. Pozdro. Trzymajcie się i do następnego. Te zapachy tych zroszonych deszczem drzew, liści, roślin jest po prostu powalający. Wspomnienia wszystkie się aktywują związane z tym zapachem. Taki właśnie trochę nostalgiczny, melancholijny stan, a taki bardzo przyjemny. Lubię to.